Myślałam o tym malowaniu, ale nigdy nie wiedziałam, jak złapać pędzel. I ta Toskania pokazała, jak to zrobić, jak wziąć farbę, jak płótno, papier i, i tak się zaczęło. Z artystów, którzy takie wywarli na mnie wrażenie, to był Giotto, który tak naprawdę złamał pewien kanon, który obowiązywał we wcześniejszym stuleciu. I Fra Angelico w klasztorze Świętego Marka, szczególnie Zwiastowanie, gdzie widać pięknego anioła i one, te anioły, na mnie zrobiły tak ogromne wrażenie właśnie w tym klasztorze. Malowanie to jest dla mnie faktycznie taka, taka odskocznia, taki odpoczynek. Jak jestem na warsztatach, nie dzwoni się do mnie, bo to jest tak dla mnie trochę jak medytacja. Tak jak jestem na basenie i liczę oddechy, żeby nie utonąć i myślę tylko o oddychaniu, tak tutaj tak jestem sam na sam z obrazem. Czasami coś do niego powiem, w nadziei, że może on się odezwie i to jest tak jak z ogrodnictwem, dokładnie tak samo. Jak wchodzę do ogrodu, zaszywam się w krzaki i po prostu tam jestem. Jak zaczęłam malować, to zaczęłam odkrywać moje potrzeby. Co robię? Zaczęłam robić to, co sprawia mi przyjemność, a jak zaczęło mi to sprawiać przyjemność, ja zaczęłam się lepiej czuć wewnętrznie. Zaczęłam się częściej uśmiechać i myślę, że otoczenie też to poczuło i to było, to było takie najfajniejsze. Taki, taka, dało mi to taką, takiego kopa i dużo pozytywnej energii. Tak na co dzień. Przede wszystkim lubię kolor i on od zawsze do mnie przemawiał i tak bardzo inspirująco kolorystycznie działali na mnie zawsze impresjoniści. Pierwszy chyba był Van Gogh, a później Monet i to widać w obrazach.